Jaca, daj sobie spokój, mu nie stanie.
Ja chcę tego myślę.
Jaca, on jest nieprzytomny. Trzeba po ciebie, a ty Jacek jesteś komando w wojsku byłeś?
Ja chcę tego myślę.
Dasz radę, kurwa.
Ja chcę tego myślę.
Jaca, nie denerwuj się, bo szkoda twoich nerwów. Ty jeszcze pożyjesz, ja w ciebie wierzę.
A wiesz, co jest najlepsze? Widzowie widzieli, że on kuleje, że to ledwo chodzi, przy żarce się wyjebał, a on potrafi cały czas, przez cały tydzień o 6 rano jechać do pracy.
No.
Ja bym kurwa nie dał rady.
Chłopie, pamiętasz jak kurwa...
On jutro znowu pójdzie do pracy o 6 rano.
Przypomnij sobie, Jaca. My robiliśmy remont, ty kurwa
Polej.
Chory.
szedłeś do pracy, kurwa, napierdalałeś budowlankę.
I poleję.
Napierdalałeś budowlankę?
Nie wiem, ja chcę to kurwa zrozumieć w końcu. Dogadałem się i tutaj z tym, i z tym.
Jaca, robiłeś budowlankę, pokój Danielowy robiłeś. 7 rano, a ty napierdalałeś wiertarka.
A pamiętasz koszulkę minionków, jak obrzygałem?
Jo, pamiętam, kurwa, chłopie, dasz radę. Nie podaj się.
Mamuś, przyjdziesz?
Nie chcę już oglądać, słuchać tego.
Jaca, nie podaj się, ty jesteś kurwa Wietnam, kurwa.
To oglądamy bez ciebie.
Dobra, polej.
Ja się zapoleję, spokojnie.
Cio, cio.
Nie, polej.